Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W obwodzie donieckim Rosjanie przekroczyli linię kolejową na zachód od Pokrowska, a to oznacza, że zaopatrzenie z tej strony już do miasta nie dociera. Obrońcy mogą zatem liczyć już tylko na dostawy z północy. Zresztą połowa miasta jest już pod kontrolą atakujących. Walki mamy już w samym centrum. Także ta bitwa powoli, ale jednak się zbliża do końca. Oprócz tego Rosjanie rozpoczęli atak na kolejne duże miasto, konkretnie to na Konstantyniwkę. To w sumie największe miasto, do którego startują od czasu zajęcia Siewierodoniecka, a to już będą 3 lata. Mieliśmy również rosyjski rekonesans w Chersoniu. To nie jest jakieś niesamowicie trudne, wojska rosyjskie okupują tutaj cały wschodni brzeg Dniepru, choć utrzymanie pełnoskalowej ofensywy już będzie trochę trudniejsze. Pytanie teraz tylko, jak chińskie restrykcje na metale ziem rzadkich i na części elektroniczne wpłyną na tę wojnę, bo większość firm, które już się znalazły na czarnej liście chińskiej, to są firmy zaangażowane w wojnę na Ukrainie, między innymi przy produkcji dronów. Jeżeli Chińczykom uda się w ten sposób nawet czasowo wyłączyć dostawy bezzałogowców, no to Rosjanie będą mogli sobie pozwolić na dużo więcej niż obecnie. Oprócz tego w obwodzie charkowskim mieliśmy zajęcie jednej z wiosek obok Wołczańska, konkretnie to wioski Tiche na wschód od miasta. Również i tutaj front się zaczął ruszać, Rosjanie zdążyli przejść przez rzekę i również walczą w centrum, także można by powiedzieć, że przerwy jesiennej to jak co roku mieć jednak nie będziemy. Przed swoim spotkaniem z Władimirem Putinem Trump spotkał się z tym drugim Władimirem i nawet wypowiedział się w tej sprawie publicznie. Konkretnie to stwierdził, że tomahawków to Ukraina nie dostanie, gdyż są one potrzebne samej Ameryce. Nie tego się Zełenski zapewne spodziewał. Biorąc pod uwagę, że nie udaje mu się niczego osiągnąć na polu bitwy, no to Trump znowu próbuje używać marchewki zamiast kija. A to oznacza tylko jedno, mianowicie Ukraina musi się przygotować do kolejnej mega, giga, super, hiperofensywy i podobno już się Zełenski do takiej ofensywy szykuje. Skąd weźmie wojsko albo sprzęt, no tego nie wiadomo. Prezydent Rosji jednak może wjeżdżać na teren Unii Europejskiej. Takie jest oświadczenie Komisji Europejskiej, czyli Putin nie będzie miał żadnych problemów, żeby pojechać do Budapesztu w celu spotkania się z Trumpem. Europa po raz kolejny jest upokorzona, natomiast Orban po raz kolejny triumfuje. Pytanie, czy przy tej okazji ktoś inny z Europy przypadkiem nie spróbuje się jakoś wkręcić na rozmowy, podobnie jak to miało miejsce przy okazji szczytu na Alasce. W sumie to by było zabawne, jakby rządek europejskich przywódców się ustawiał teraz przed Orbanem, żeby ten w ich imieniu powiedział coś Putinowi.
Czym to się zakończy? Otóż mają oni rozmawiać o Ukrainie, a jakże, choć moim zdaniem prawdziwy powód jest nieco inny. Mianowicie tutaj ma chodzić przede wszystkim o ocieplenie stosunków, że tak powiem, między Rosją a Unią Europejską. No bo pierwszy efekt spotkania no już mamy, Komisja Europejska de facto odwołała sankcje na Władimira. To jest też ważne ze względów psychologicznych. No bo tak zwani europejscy przywódcy, no to są ludzie z alergią na inicjatywę. Więc tak jak Amerykanie ich niejako wepchnęli w ten wir sankcji, wojny i zbrojenia, tak obecnie europejska elita się sama z tego nie wygrzebie. A jeżeli sam Donald Trump i Orban się spotkają w Europie i zawrą parę porozumień z Putinem zapewne prawdopodobnie na początku pierdołowatych, no ale jednak, no to i Europejczycy, a przynajmniej jakaś ich część nabiorą może trochę odwagi, żeby jednak z powrotem usiąść z Putinem do stołu. A propos Europejczyków, Ukrainiec oskarżony przez Niemców o wysadzenie Nord Streama nie zostanie Niemcom wydany. I to mówi sam Donald Tusk, a to oznacza tylko jedno. Mianowicie rozkaz przyszedł z samej góry. No i w sumie z jednej strony mi jakoś nigdy Niemców za specjalnie to szkoda nie było. Tylko w ten sposób my się też trochę tutaj przyznajemy niejako do winy. A ta kwestia Nord Streama zatacza coraz szersze kręgi w społeczeństwie niemieckim. To już lepiej by było w tym przypadku chyba jakby to sam niemiecki rząd na przykład, rząd, znaczy sąd, umorzył na przykład sprawę, choć to by z kolei pogrążyło bardziej tamtych. Czyli niby oficjalnie zwycięstwo, bo się postawiliśmy Niemcom, no ale w sumie tylko po to, by zgarnąć za nich na siebie teraz całą winę, przynajmniej pod względem medialnym. Wracając na chwilę jeszcze do Putina, to Jolani był po raz kolejny z wizytą Putina w Moskwie i była to naprawdę ciekawa wizyta, ponieważ rozmawiali oni o przyznaniu autonomii syryjskim Alawitom. To jest grupa, z której pochodził Assad i jest to grupa najbardziej prorosyjska w tym kraju. Wiadomo, że Putin chciałby, żeby im się powodziło tam jak najlepiej. Nowy prezydent Syrii chciałby także widzieć wojska rosyjskie na południu z kolei Syrii, pilnujące pokoju z Izraelem. Ja nawet podejrzewam, że to może być taka transakcja wymienna. W sumie obie strony tutaj na obu tych rzeczach by zyskały. Jolani panuje teraz nad dużo większym obszarem niż jest w stanie realnie zarządzać. Na wybrzeżu, gdzie mieszkają Alawici i chrześcijanie, jego horda napotyka zdecydowany opór. Jest tam nawet kilka grup partyzanckich, potajemnie zresztą przez Rosję wspieranych, które to co jakiś czas przeprowadzają tam jakiś zamach. Z kolei Izrael cały czas próbuje na wszelki możliwy sposób zagarnąć jak najwięcej ziemi na południu. Ale tutaj może chodzić też o coś jeszcze. Mianowicie południowa Syria ma stanowić swoisty korytarz powietrzny do Iranu. Zresztą Pejsaci nawet złożyli propozycję, że oni odejdą w ogóle z tych wszystkich zajętych terenów w Syrii właśnie za możliwość utrzymania tegoż korytarza. Konkretnie to chcieli oni strefę z zakazem lotu. Tylko że to też naraża Syrię na bycie przestrzenią walki pomiędzy Izraelem a Iranem w przyszłości.
Jeżeli Rosjanie będą stacjonować w większej ilości w okolicach wzgórz Golan, to będą mogli takie ewentualne ataki potem blokować. Lub nie, w zależności od widzimisię Putina. Ale chodzi o to, że oddając pod kontrolę niejako rosyjską te sporne południe, powiedzmy, to Jolani zwyczajnie pozbywa się kolejnego problemu. Przy czym Putin w przeciwieństwie do Bibiego no jest pragmatykiem, więc nie będzie się tutaj rozpychał jak tylko może. Więc można by powiedzieć, że to by były dwa problemy z głowy za jednym zamachem. No z kolei Putin mógłby wtedy być arbitrem niejako między Iranem a Izraelem. To pozycja, którą chciał przyjąć w sumie od samego początku konfliktu, tylko że po odsunięciu Asada, zwłaszcza od władzy, nie bardzo miał tutaj jakiekolwiek argumenty. No a teraz będzie miał. A i jeżeli Rosja po ogarnięciu Ukrainy zechciałaby kiedyś wrócić do Syrii, no to taka współpraca może być zaczątkiem szerszego porozumienia z tym rządem Jolaniego. A gdyby obecny wódz z Damaszku za bardzo też fikał, no to właśnie jest ta, że tak powiem, autonomia na północy. Na jej podstawie Władimir może zbudować sobie armię na wybrzeżu i przy jej pomocy ten Damaszek odbić, tak jak to zresztą zrobiła Syria z samym Jolanim. Pod względem militarnym nie byłby to jakiś większy problem, bo ta jego horda, no to jest dosłownie horda, oni nic poza kałasznikowami przy sobie nie mają. Natomiast w zamian za oddanie tych terytoriów Tahrir al-Sham mógłby się skupić na przykład na zajmowaniu tych terenów na wschodzie, szczególnie tych terenów mam na myśli kurdyjskich. A raz, że duża część terenów pod kontrolą wojsk kurdyjskich jest etnicznie arabska, co można wykorzystać już teraz, tam się Arabowie burzą mocno, to dwa, nawet sami Kurdowie są sunnitami. Zatem dużo łatwiej ich będzie, że tak powiem, asymilować, no bo ta grupa to jest de facto grupa wyznaniowa. Państwo wyznaniowe patrzy na właśnie wyznania, a nie pochodzenie etniczne. No a to Kurdowie mają prawidłowe. Turcja u siebie właśnie tak mniej więcej postępuje kurdyjski nacjonalizm, starając się zastępować islamizmem. Sytuacji pomaga też fakt, że to są tereny bardzo biedne, a Rożawa to też ma trochę ideologię zbyt postępową jak na ten region świata. Radek Sikorski obraził kolejne państwo, tym razem chodzi o Iran, a zrobił to w swoim ukochanym Londynie przy okazji swojego wystąpienia. Konkretnie chodziło tutaj o drony Szahidy, które to Rosja kupuje od tegoż państwa. Jak sam powiedział, flota złomu może zniszczyć infrastrukturę krytyczną. W sumie w jego wykonaniu no to takie odzywki to już jest standard, ale do takiego zachowania no to ciężko się przyzwyczaić. W Teheranie już zresztą wezwano nasz personel dyplomatyczny na dywanik, muszą się teraz tłumaczyć za tłumoczka. A trzeba powiedzieć, że Iran to jest jednak kraj historycznie nam raczej przyjazny.
A propos szkodników, John Bolton stanie przed sądem za rzekome nieautoryzowane wynoszenie tajnych informacji z Pentagonu. To były doradca do spraw bezpieczeństwa za pierwszej kadencji Donalda. Panowie bardzo się nie polubili, lekko mówiąc. Bolton został zresztą wywalony z tej pozycji, a potem stał się jednym z najzagorzalszych krytyków prezydenta. Jednakże nie chodzi tutaj bynajmniej o jakąś ideologię czy coś w tym stylu, gdyż Trump na tę chwilę realizuje praktycznie kropka w kropkę tę samą politykę, co on mu proponował. Oczywiście sam oskarżony się do winy nie przyznaje. Co ciekawe, część protrumpowych osób z internetów już nawet zaczęło go wyzywać od lewaków, gdzie umówmy się, to jest jeden z ideologów Partii Republikańskiej. No ale generalnie ja za nim jakoś płakać nie będę. W ogóle podobno szykują już też nawet papiery na Mike'a Pence'a, czyli wiceprezydenta za pierwszej kadencji trumpowskiej. Poza względami czysto personalnymi myślę, że może tutaj też chodzić po prostu o zabezpieczenie swojej pozycji w Partii Republikańskiej. No bo na tę chwilę to ona jest silna, ale jeszcze nie absolutna. A do tego Trump właśnie dąży. Poza tym duża część jego decyzji jest delikatnie mówiąc niepopularna, stąd też niektórym członkom partii może wpaść do głowy jakiś głupi pomysł, żeby próbować tworzyć tu jakąś wewnętrzną opozycję. Zresztą kilku członków już regularnie przeciwko niemu występuje, chociażby taki Thomas Massie. Ja zakładam, że on chce najpierw zniszczyć tych wrogów najbliższych, że tak powiem, a potem będzie się ostrzej brał za takie skrzydła partyjne jak Massie właśnie. I tak dalej, i tak dalej. 6 listopada ma się odbyć w Londynie mecz Ligi Europy z udziałem klubu Maccabi Tel Awiw. I co ciekawe, nie będzie na nim kibiców tego drugiego. Za co? Ano za burdy w poprzednim sezonie w Amsterdamie, przynajmniej oficjalnie. Ale należy wspomnieć, że na owy mecz w Amsterdamie, no to ci kibice z Izraela przyjechali w obstawie izraelskiej antyterrorystów. W tym roku już by tak nie mogli, bo Izrael został uznany przez Holandię za państwo wrogie. No a Wielka Brytania nie wpuści ich w ogóle. Niby tylko jeden rok, a jak się dużo w Europie zmieniło. Także mimo wszystko ten upór coś daje. Wiadomo, to jeszcze nie jest stan idealny, ale zwłaszcza teraz, kiedy mamy kruche, bo kruche, ale jednak zawieszenie broni w strefie Gazy, to już definitywnie działa to na naszą korzyść. A propos strefy Gazy, to Trump zagroził Hamasowi, że jeżeli, cytuję, zabijał będzie dalej cywilów, to on zabije ich. Czyżby on rzeczywiście się nawrócił i wziął sobie teraz do serca los palestyńskich dzieci? No skądże znowu to Trump? Ci tak zwani cywile to po prostu kolaboranci, często uzbrojeni i często powiązani z różnymi ciekawymi organizacjami typu ISIS. Pejsaci ich zostawili raz, że to nie ludzie, dwa, oni są uzbrojeni, więc przynajmniej w teorii powinni móc utrzymać swoje pozycje w strefie Gazy. Jednakże siły palestyńskie są zwyczajnie liczniejsze, no i mają po swojej stronie ludność cywilną, a te siły sojusznicze zwyczajnie nie były przygotowane na taki obrót wydarzeń.
Trump zawarł w ramach swojego planu pokojowego słowa o rządach technokratów niepowiązanych z Hamasem. Zapewne ma tu na myśli wyłonienie kogoś właśnie z tej bandy. Tylko przez te 2 lata okupacji Gazy Izrael nie stworzył nawet jednolitego dowództwa dla tych band. W zasadzie mówimy tutaj o kilku, jak nie kilkunastu różnych organizacjach, z których każda ma trochę odmienne cele i nieraz nawet się biją między sobą. A Palestyńczycy, choć też są podzieleni politycznie, tak w sprawach pokojowych udało im się jednak osiągnąć pewien konsensus, więc działają w zasadzie jako jedna siła. Także w bezpośrednim starciu, no to ci zdrajcy nie mają zwyczajnie żadnych szans. O tym, że Trump trochę na nich liczył, może też świadczyć chociażby fakt, że pierwszym miejscem, gdzie mają być skierowane wysiłki rekonstrukcyjne, jest Rafa, czyli miasto kontrolowane przez jedną z takich frakcji zwących siebie siłami ludowymi. Trzeba pamiętać, że podobny manewr zastąpienia jednych Palestyńczyków drugimi Palestyńczykami, no to mieliśmy w latach 2000, kiedy to właśnie Hamas z pajsatą pomocą przejął rządy w Gazie. Przy czym to były zdecydowanie inne czasy, no i Hamas już wtedy był organizacją ze swoją strukturą, natomiast te struktury obecne, no to dopiero zostały stworzone i to też często z niezbyt kompetentnych ludzi. Microsoft ma podobno przenosić produkcję swoich laptopów z Chin, bo tak, firma ta produkuje 4 miliony laptopów rocznie pod marką Surface. Podobno mają przenosić też produkcję Xboxów. Biorąc pod uwagę, w jakim kierunku zmierza rynek konsol, to mogą je sobie w ogóle zlikwidować. Czy jest to odpowiedź Trumpa na chińskie ograniczenia w dostępie do metali ziem rzadkich? No tego oficjalnie nikt nie powie, choć on już wcześniej zachęcał firmy amerykańskie na wszelakie sposoby, żeby się z tych Chin wynosiły. Podoba mi się w ogóle nagłówek tego artykułu, będzie drożej, ale i tak warto. Szczególnie jak się jest opłacanym pismakiem, któremu niestraszne są rachunki. Prezydent USA natomiast wydał kolejny rozkaz, mianowicie CIA ma przeprowadzić tajną operację w Wenezueli. Tak tajną, że ją właśnie zapowiedział całemu światu. Powiem tak, jak Maduro przetrwa pierwszy, że tak powiem, atak, no to już wygrał wojnę. Amerykanie nie mają możliwości uwikłania się tutaj w długotrwały konflikt. Już są zaangażowani w konflikt ukraiński. Nie wiadomo jak, czy nie będziemy mieli znowu konfliktu na Bliskim Wschodzie, a jeszcze teraz właśnie Chińczycy wprowadzają ograniczenia na przemysł zbrojeniowy, więc no siłą rzeczy Amerykanie już nie mają pary na dłuższy konflikt. Sąd holenderski w ciągnącej się od ponad 20 lat sprawie wydał ostateczny wyrok. Konkretnie to chodzi o Michaiła Chodorkowskiego. Rosja ma wypłacić jemu i innym byłym akcjonariuszom Jukosu 50 miliardów dolarów zadośćuczynienia. Pytanie tylko, jak oni to teraz wyegzekwują. Choć ja widzę pewne zastosowanie tego wyroku, bo możliwe, że ktoś wpadnie teraz na pomysł, żeby wypłacić te pieniądze z tych zamrożonych rosyjskich aktywów.
Choć to oczywiście też niesie za sobą kolejne problemy prawne. Przede wszystkim te pieniądze nie są na terenie Holandii, większość jest albo w Szwajcarii, albo w Belgii. A kraje te zawsze mogą podważyć legalność wyroku, choć zawsze to też jakaś próba i to jedna, powiedzmy sobie szczerze, ze sprytniejszych, bo zachowująca jakieś powierzchowne pozory legalności. Stało się, Kościół anglikański się oficjalnie rozpadł. Globalna wspólnota ortodoksyjnych Anglikanów, zrzeszająca około 80% wyznawców tego odłamu chrześcijaństwa, oficjalnie się już odłączyła od Kościoła Anglii i to w sumie największa schizma w zachodnim chrześcijaństwie chyba od czasów Lutra. Powodem był wybór kobiety oczywiście na arcybiskupa Canterbury, będącego czymś w rodzaju tamtejszego mini papieża. Także można powiedzieć, że Anglicy teraz zostają heretykami we własnym kościele. Nie żeby ktokolwiek na wyspach się tym przejmował, ewentualnie mogą to widzieć jako zmniejszający się wpływ państwa na kościoły z byłych kolonii, no bo w tym kościele angielskim no to nawet księża już w żadnego Boga nie wierzą. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, to zapraszam na mój profil, link macie w komentarzu pod filmem. Jeśli oglądacie to na telefonie, to zachęcam do podbicia filmu. Podobnie macie wszystkie w komentarzu pod filmem artykuły, na podstawie których powstał ten film, a jeśli macie własne przemyślenia, no to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.